Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj będzie króciutka audycja, ponieważ jest dość zimno, ze 3-4 stopnie na oko, na skórę się powinno <laughs> powiedzieć, bo to te czuciowe, jakby to powiedzieć, receptory, są baroreceptory i receptory czuciowe są na skórę, czyli nie na oko, tylko na skórę jest około 4%, tfu, przepraszam, 4 stopnie. No można by powiedzieć dla niektórych zimna, dla niektórych ciepła, tak? Dla Eskimosa będzie to ciepło, dla zmarzlucha będzie to zimno, ale dość tych subiektywizmów i filozofizmów i izmów innych wszelakich. Temat smutny. Pamiętają Państwo, wkleiłem na plusujemy.pl, mi to wysłał chłopak na Facebooku. Młody mężczyzna w wieku tam chyba 30 lat popełnił samobójstwo. Miał takie przeżycia, pożegnał się, nagrał film i powiedział, że go nie wytrzymuje już psychicznie. Czyli kobieta wzięła dzieci, ponieważ tam była alienacja rodzicielska, czyli wzięła dzieci, chapnęła. Sąd może nawet przydzielił te dzieci ojcu, ale kobieta tych dzieci nie dawała. Nie są za to kobiety karane. Albo są karane po bardzo długim czasie. No poza tym mogła ta kobieta go oskarżać o różne rzeczy, które są modne już nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Wystarczy, że kobieta walnie głową w umywalkę, powie, że mnie bił, gwałcił. No i co masz na swoją obronę? Jeśli czytasz forum, jeśli czytasz Plusujemy, to wiesz, że musisz mieć nagrywarkę jakąś, która cię wtedy obroni. Ale najgorsze jest to, że to jest atak z zaskoczenia. No tak naprawdę, gdyby człowiek przebywał trochę na forum, to już by rozpoznał wcześniej, bo to tak rzadko się dzieje, że tak jest zupełnie znikąd. Kobieta zaczyna odwalać, robi rozwód, przejmuje dom. Zawsze są jakieś sygnały, tylko nie zawsze je dany mężczyzna jest w stanie odczytać, umie je odczytać. Myśli, że to jakiś foch, czy tam gorsze pogorszenie nastroju po okresie, czy coś w tym stylu. No ale właśnie zastanawiałem się z chłopakami, co by było, gdyby ten pan, świeć Panie nad jego duszą, się nacierpiał. Jego cierpienie było już tak duże, że po prostu chciał uciec z tego świata, z tego piekła. Więc czy gdyby był na forum, czy byśmy byli w stanie wpłynąć na niego w taki sposób, żeby nie popełniał samobójstwa? Normalnie się pożegnał w filmiku, wkleję Państwu linka. O, tam jest kolejna ścieżka.
Więc no to jest straszliwa tragedia i są dwa aspekty tego, co się stało. Jeden jest taki, że niektórzy mężczyźni, oprócz tego, że mają już dosyć tych cierpień, to tak po cichu liczą ci grzybki, że się zemszczą w ten sposób na kobicie. Tak naprawdę mszczą się na dzieciach tylko i wyłącznie, dlatego że kobiety, opowiadałem Państwu to już wiele razy, jedna mówi, że jej chłop ma Mercedesa, druga mówi, że ma jakiś gdzieś tam hotel, trzecia mówi, że coś tam ma jeszcze $1 000 000. Wszystkie są zazdrosne. Czwarta mówi, uśmiecha się i mówi, a dla mnie facet się zabił, bo tak się zakochał. I faktem jest, że kiedyś mi koleżanka, jak pracowałem w banku, się chwaliła, że jeden czy dwóch gości się wyhuśtało w cudzysłowie za nią, że no jest taka femme fatale, że jest taką niesamowitą dziewczyną, że no mężczyźni bez niej po prostu się zabijają, nie widzą sensu życia, więc ona mogła podnieść zaburzonej kobiecie samoocenę i tyle osiągnął, na zdrowie piesku. Więc tyle osiągnął. Teraz wszyscy będą jej współczuć, wieszać psy na tym mężczyźnie. I to już zresztą się zaczęło, bo ten chłopak, co mi to wysłał na Facebooku, to tam podkreślił jakieś komentarze kobiece, że biedne matki zostają same ze wszystkim. Najpierw doprowadziły do takiej tragedii, a potem oczywiście winni są mężczyźni. Mężczyźni nie mają, zobaczcie ile jest forów dla kobiet, porad. Jak chłopa sprawić, żeby zaciążyła kobieta, jak zdobyć nasienie od niego, jak zdobyć prawo do domu, do ziemi, do majątku. I mężczyźni nic nie wiedzą, są po prostu ciemni jak tabaka w rogu. Dlatego jest taka nienawiść do na przykład forum braciasamcy.pl. Przepraszam, że tak pociągam, ale już tak niestety na mrozie mam, że jestem pociągający. Dlatego ci, którzy czytają forum, będą uprzedzeni, będą umieli zinterpretować pewne ruchy, fochy, które kobieta robi, pewne obrażania się. One nie będą spychane gdzieś tam w tył świadomości. Wiadomo, że każdy chce zachować małżeństwo czy związek. Jest do tego przyzwyczajony. Ale czasami jest tak, że to już jest po wszystkim. Nie da się tego już uratować. W większości przypadków nie wiadomo nawet dlaczego. No coś się takiego stało w kobiecie, jakiś proces myślowo-psychiczny, duchowy, że no nie chcesz być z chłopem. No ale jak odchodzi, no to chciałaby coś jeszcze sobie uszczknąć, a nie wracać do rodziców, do małego mieszkanka. Więc wchodzi sobie na fora kobiece i czyta, w jaki sposób oskarżać mężczyznę na przykład o O to, że dotykał, był zły dotyk na dzieciach, tak, czy że bił ją, czy gwałcił. No i potem, wiadomo, chłop zostaje z niczym. Albo narkotyki, albo alkohol, albo idzie na linę. Bo ból, poczucie oszukania, plus to, że związek, który dawał przyjemność, a teraz nie dość, że nie daje przyjemności, nie jest lekiem na smutne, depresyjne życie, to jeszcze daje w kość. Wcale mnie nie dziwi, że w Polsce jest tak gigantyczny odsetek samobójstw mężczyzn, bo to jest bardzo trudne do zniesienia. Każdy z Państwa, kto czytał moją książkę Kobietopedia, to wie, co na początku pisało. Oczywiście ja byłem na policji z tym, wielokrotnie zgłaszano tę książkę. <laughs> Więc to oczywiście żart, ja tak nie chciałem. Oj, coś mi do oka wpadło. Jest to straszny dramat i ludzie różnie reagują. Dlatego chciałbym Państwu powiedzieć, że no głupio się czuję, tak? No bo reklamując forum, reklamując Plusujemy, no to jest tak, jakbym swój biznes własny reklamował, ale fakty są takie, że jeśli byśmy mieli własne media, czyli Plusujemy, zobaczcie, jak to się zaczyna fajnie rozkręcać. To jak masz media, to możesz opisać daną sprawę, możesz wpłynąć na przykład na urzędników, ale media muszą być duże, znane. Dlatego trzeba je rozkręcać, trzeba tam pisać. Forum tak samo. Forum już ma ponad milion komentarzy, więc forum się rozwinęło przez ileś lat. I Państwo udzielają rad i myślę, że forumowicze nie jedną osobę uratowali, bo myślę, że można wyjść z takiej sytuacji i nie jeden mężczyzna wychodził z takiej tragicznej sytuacji, kiedy żony nawet oskarżały o różne rzeczy. Najważniejsze to samemu się pogodzić, że najbliższe 2-3 lata będą w sądach bardzo przykre. No nikt nie chce tego przyjąć do wiadomości. Ludzie lubią żyć, przepraszam, w jakimś zaprzeczeniu, w jakiejś iluzji. No kto chce cierpieć, tak? Kto chce przyznać, że będzie 3 lata następne szarpał się z osobą, którą kochał, do której się przytulał. No nikt nie chce tego, ja też bym tego nie chciał, ja to rozumiem doskonale. Ale jeśli się tego nie przyjmie do wiadomości, no niestety będzie kaput z chłopem. I cierpienie zamiast skończyć się na kilku latach, skończy się na całym życiu albo na sznurku. Gdzieś tam na skrzypiącym drzewie. Dlatego, chociaż jest mi głupio, to brzmi tak, jakbym robił biznes na umierających młodych ludziach. No i też się głupio czuję, że tak reklamuję, no ale taka jest właśnie, w ten sposób możemy walczyć, informować się, wyprzedzać złe rzeczy, które się zdarzą w naszym życiu i po prostu wiedza. Wiedza, jak to funkcjonuje, kiedy coś się stanie, jak dany proces wygląda, co zrobić w danym momencie, żeby się uratować. No i przede wszystkim plusujemy, żeby mieć media, które mogą coś opisać, nagłośnić. Może to trafić do sędziów, do prokuratorów. Wiadomo, jak coś gazety czy media opisują, to troszkę inaczej się do tego podchodzi niż do zwykłego człowieka. Zwykły człowiek w Polsce to jest tak do kopania w dupę, za przeproszeniem. Jak masz media, jak masz jakąś grupę, w której jesteś, to już do ciebie inaczej ludzie podchodzą, bo masz siłę, masz moc. Dlatego, chociaż reklamuję i jest to moje, chociaż nie przynosi to żadnych zysków, tak naprawdę trzeba to tylko i wyłącznie płacić za to. Bo jak Państwo wiedzą, reklam tam nie... Zdecydowałem się nie kłaść i przez 8 lat nie było na przykład na forum żadnych reklam. A można było zarobić, przytulić niezłe pieniądze. Więc powiem Państwu, że no korzystajmy z tego. Bo ja nie wiadomo ile. Ja już jestem w wieku, gdzie są zawały. Nie to, że straszę czy coś, no ale wiadomo, jak to jest w życiu, tak? Ktoś się poślizgnie, głowę rozwali czy coś. Korzystajcie, póki możecie. Ratujcie, kogo możecie. Bo są domy samotnej matki, są fora, które mówią kobietom, jak sobie poradzić w związku, a dla mężczyzn nie ma. Część mężczyzn nas wyśmiewa, mówi, że jesteśmy głupkami. Do czasu, gdy zdarzy się tak, że kobieta zupełnie zniszczy mężczyznę, odbierze mu dzieci, zabierze mu dom, cały dobytek życiowy, wtedy już ten uśmieszek zamiera na ustach. Wtedy już jest za późno, dużo za późno. No ale tak to jest. Później ci ludzie przychodzą, przepraszają mnie, że nie wiedzieli, nie zdawali sobie sprawy, że to tak wygląda. No ale to mówię, no ja żadnej satysfakcji z tego nie mam. Tylko szkoda, no, szkoda. Sobie zaszkodził, nie pozwolił, żeby sobie ktoś pomógł inny, no bo jak ktoś usłyszał, że to jest wszystko do dupy, że to jest złe, że jestem wariatem, złodziejem, pedofilem i tak dalej, a takie rzeczy latają w internecie. Przypominam, że kilka lat latałem po sądach. Wszystkie sprawy wygrałem. Wszystkie rzeczy na mój temat są kłamstwem. Żadnej sprawy nie przegrałem. O te pomówienia. No tak wielu ludziom szkodzi, tak? Bardzo szkodzi na żołądek, że ktoś ma forum, że ktoś ma plusujemy, tak, że to takie jest, że to takie jest niby bogactwo. Jakie to bogactwo, jak dzisiaj ledwo wyskrobałem 500 prawie złotych rachunku zaplusujemy. Ani tam reklam nie ma, ani nic. No dobra, nie skarżę się.
Proszę tylko Państwa, szanujmy to wszystko, bo to jest w sumie jedyne miejsce w internecie, gdzie możemy znaleźć pomoc, dobrą radę. I nawet jak wszystko w naszym związku jest super, hiper, to i tak czytajcie, bo będziecie wtedy bardzo wyczuleni na te pierwsze etapy tego, co się złego może stać w waszym związku. I na przykład kupicie sobie dyktafon, kamerkę, a potem w sądzie, gdy kobieta nagle płacze, straszliwie się zalewa łzami, że ją katowaliście, to wy włączacie nagranie sprzed 2 lat, o którym ona mówi, tam jest zupełnie co innego. Nie ty ją bijesz, tylko ona cię bije. Nie ty ją gwałciłeś, tylko ona cię zachęcała do seksu, mimo że ciebie głowa bolała. No wiadomo, chłopa nigdy nie boli głowa w tych sytuacjach, ale akurat mogła cię boleć. Więc będziesz uratowany. Tak więc nie tylko w sądzie, ale też ten nimb społeczny nie będzie na ciebie nałożone taka klątwa społeczna, że ty coś złego zrobiłeś. Jak komuś przylepią łatkę pedofila, to to już jest nieodlepialne. Nawet jak się wyda, że kobieta kłamała, no to ona jest biedulka, nieszczęśliwa, bo ona nie ma masy mięśniowej. Niedźwiedź ma masy mięśniowej dużo więcej i tłuszczowej niż nawet pan Pudzianowski, ale jest zamknięty w klatce, nikomu krzywdy nie zrobi. To, że kobieta nie ma mięśni, ale ma przewagę prawną i społeczną. Nawet jak o tym nie wie, pójdzie do pierwszego lepszego adwokata i ten jej wszystko powie, jakie ona ma prawa. I leżysz i kwiczysz. Chyba że wiesz, jak to wszystko działa i funkcjonuje. Pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się. Miłego tygodnia. Cześć. Pożegnaj się, Puniuś.